Te rękawice zrobiłem sobie w młodości. Własnymi rękami uszyłem. Jedna trochę inna, druga trochę inna. Tak samo i czapkę. Tylko że już ją mole zjadły. Zwłaszcza z tej strony. Sam sobie też zrobiłem buty, ale ich akurat już nie mam.
Najcieplejsze rękawice na narty czy rower są z jednym palcem. Oczywiście za luźne, no i takie, żeby można było założyć dwie pary. W sklepie to snowboardowe.